Klepaka, vel Mańka, z Tyburem na czele działa w całej Polsce. Napady i porwania to tylko część działalności gangu. Jak się okaże jednak, wspólnie działali niezbyt długo, bo w 1998 roku postanawiają działać na własną rękę.
Jak widać, odłączyliśmy się od Mańka.
Z Mańkiem to my już mamy swoje własne porachunki. Inaczej będzie śpiewał.
Sorry, chłopaki. Za długo go znam. Odpuszczę.
Dobra. Gibon?
Ja jestem z wami.
Jestem z wami, chłopaki.
No to Niuniek, wypieprzaj do swojej roboty.
Bez urazy. Tematu nie było. Na razie.
Potem odbywają się swoiste egzekucje. 14 grudnia 1998 roku, Warszawa. Tybur podkłada bombę pod auto Klepaka. Ten uchodzi z życiem. Blisko miesiąc później Anin.
Wiadomo, zawsze, nie? Zawsze możesz na mnie liczyć. Ja zawsze jak mam, wiesz, informację jakąś dobrą, to nie ma problemu.
Super. No, to się zabawisz, na dziewczynkę gdzieś pójdziesz.
Klepak po raz wtóry uchodzi z życiem, ale jego kompan, 40-letni Krzysztof K. ginie, a 20-latek Paweł jest ciężko ranny. 3 miesiące później egzekucja w centrum warszawskiej Woli. Tybur zabija szefów Wołomina, Klepaka, Lucka i jego kompanów. Cały czas policja depcze bandytom po piętach. Jest wreszcie 29 lipca 1999 roku. Rozpoczyna się wielka trzydniowa obława. Wpadają prawie wszyscy. Jedynym, któremu udaje się uciec, jest Tybur. Kiedy policja sądzi, że uciekł za granicę, ten działa w Polsce. Napada na kilka tirów. 10 lat temu policja przypisywała Tyburowi zorganizowanie napadu na jubilera 27 czerwca 2000 roku w Głogowie. Przy tej nieudanej akcji, na napastników bowiem przypadkowo trafił policyjny patrol, zginął członek grupy Kraszan. Do końca wówczas nie potwierdzono udziału Tybura w tym napadzie, ale od tego momentu ślad po nim zaginął. Zapadł się pod ziemię.
Tak było przez blisko 10 lat, do jesieni 2009 roku, kiedy to Tybur wreszcie wpadł w Niemczech.
Dobry wieczór. Zatrzymanie Tybura to była jedna z najbardziej pracochłonnych, ale zarazem finezyjnych akcji polskiej policji ostatnich lat. Dziesiątki policjantów przez 10 miesięcy szukało Tybura, a wszystko zaczęło się ponad rok temu w Warszawie w Centralnym Biurze Śledczym.
Centralne Biuro Śledcze, luty 2009 roku.
To jest jedno z największych wyzwań naszego CBŚ. Panowie, od tej chwili nie jest już tajemnicą, po co powołałem tę specjalną grupę. Wybrałem was nieprzypadkowo. Znacie się, pracowaliście już z sobą. No i z tego, co mi wiadomo, jesteście najlepsi. Naszym celem jest odszukanie i zatrzymanie groźnego przestępcy Tybura. Od 9 lat szuka go policja, no i oczywiście chłopcy z grupy poszukiwań celowych. Nie będziemy im w tych poszukiwaniach przeszkadzać. Ale też nikogo o naszych poczynaniach informować nie będziemy. Nie chcę mieć żadnych przecieków, jasne? Oczywiście jest od lat międzynarodowy list gończy.
Ale mamy jakiekolwiek ślady? Wiemy chociaż, jak dziś wygląda? Kiedyś miał dużo tatuaży, ale mógł się ich pozbyć. Podobno zmienił wygląd.
No właśnie. To są twarze Tybura. A w różnych możliwych wariantach. Nie wykluczamy, że właśnie w ten sposób zmienia swój wygląd. Prawdopodobnie posługuje się również fałszywymi dokumentami. Szczątkowe informacje mówią, że przebywa obecnie w Niemczech.
Niemcy, Koblencja. Tybur od kilku lat nazywa się Konrad Reichert. Zmienił wygląd.
To jak ten tatuaż się zamarzy, to te blizny zostaną?
No pewnie, że zostaną. Ale i tak powinieneś się cieszyć, że jest możliwość usunięcia tego, bo jeszcze parę lat temu nie można było czegoś takiego zrobić.
To trochę marne pocieszenie.
Miesiąc później. Niemcy.
Sehr guter Scheiß. Einziger Problem ist, ich brauche davon mehr. Wenn du das nicht schaffen kannst, ich muss mir beim anderen suchen.
Co on tam szprecha?
Jonas mówi, że towar jest dobry, tylko potrzebuję trochę więcej, a ty nie dajesz rady. Kumasz?
Słuchaj, powiedz temu panu Jonasowi, czy jak on tam ma, że ja nie sprowadzam jakiegoś gówna z Europy czy z Holandii, tylko mam prawdziwą Kolumbię. Więc jak nie pan Jonas, to będzie pan Helmut. Albo jeszcze jakiś inny, wiesz. Deutsche Deutsche. No. To na mnie pora, słuchajcie. Było miło, wiecie co?
Dobra.
Wiecie, gdzie mnie szukać. No, Wiedersehen. Spreche w dechę. Lecimy.
Janas, ten поляк меня denerwuje, блядь. Нам надо искать другого. Нету у него, понял?
Scheiß drauf.
Блядь, поехали.
Cześć panowie, co nowego?
Cześć, czołem.
Siadaj.
Ja kiedyś pracowałem przy Tyburze. A z tego co pamiętam, on miał jakąś dupę i to chyba z dzieckiem. W ogóle to babiarz był. Jeżeli ma się wyłożyć, to na dupach najprędzej. Jeżeli mi pamięć nie myli, to ta panna mogła mieszkać w Poznaniu.
Ale jeśli ma jakąś kobietę z dzieckiem, no to chyba musi się z nią jakoś kontaktować.
Nie wiadomo, czy na pewno ma i czy ją widuje, ale bardzo dobrze, panowie. Sprawdźcie, czy ma kogoś w Polsce i czy ma jakiegoś łącznika ze światem. Jeżeli ich ustalimy, no to mogą nas doprowadzić do Tybura. A, cholera, najważniejsze byłbym zapomniał. Dostałem wiarygodną informację, że Tybur zlikwidował sobie tatuaże, ale pewnie zostały po nich blizny. Ale dobra, najpierw zajmiemy się panienką, dobra?
Poznań, marzec 2009 roku.
Cześć.
Cześć.
Ale wyglądasz? Gdybym nie był na służbie, to bym cię puknął.
Ty, puknąć, to ty się możesz w głowę. Mnie na razie pukają tylko ci, którzy mają na to kasę. Ale do rzeczy. Nie przyszedłeś tutaj, bo interesuje cię moja dupa.
Właśnie. Przepraszam. Masz coś dla mnie?
No, nic konkretnego, ale możesz przyjrzeć się Majce. Znajoma znajomej ma dzieciaka. A ojca nikt nie widział, dziewczyna nie pracuje, a kasę ma po dach. Mówią, że ktoś jej kasę z Niemiec przysyła. Mówią też, że to jakiś znany gangster, ale może to legenda. Z Ruszków, z Wołomin, dokładnie nie wiem.
To mało mówią.
Facet ukrywa się kupę lat i przysyła jej kasę.
A może słyszałaś jakąś ksywę? Mówią coś o familii? No, rusz głową.
To ty jesteś psem, więc to ty rusz głową. Ja od ruszania mam coś innego. Daję ci namiary i pracuj. I pamiętaj, że to jest ostatni raz, kiedy coś dla ciebie robię. Szantażujesz mnie od 3 lat.
Warszawa. Centralne Biuro Śledcze.
No, to ustalcie ją. Oczywiście podsłuch na telefon. Sprawdźcie, gdzie ma konto i kto jej przesyła kasę. A może to rzeczywiście Tybur?
No tak, ale od 9 lat koleś się ukrywa. Nie sądzę, żeby przesyłał pieniądze z prywatnego konta. Taki głupi to on na pewno nie jest.
Ale Al Capone to on też nie jest, wiesz? A poza tym trzeba uruchomić chłopaków, bo póki co jest to nasz pierwszy ślad. Może się okazać, że to jest fałszywy trop. Nie tylko Poznań jest w Polsce. Trzeba powęszyć wśród znajomych.
Miesiąc później jeden z poznańskich banków.
Zdają sobie panowie sprawę, że tego typu informacji udzielamy tylko w wyjątkowych sytuacjach.
Tak, oczywiście. Możemy dostać te dokumenty?
Tak, sprawdziliśmy historię konta. Otwarte przed wielu laty było martwe, ale mniej więcej od 4-5 lat dokonywane są regularne wpłaty, mniej więcej w miesięcznych odstępach. Te wpłaty są w euro i dokonuje ich jeden mężczyzna.
W tym miesiącu była wpłata?
Jeszcze nie, ale powinna być koło 15.
A który dzisiaj? 13 dzisiaj.
13.
13.
Tak, zasadzimy się na niego 14 i tego 15. Prośba od nas. Tutaj jest numer telefonu. Bardzo proszę, gdyby się zjawił i wpłacał, prosimy o natychmiastowy cynk.
Warszawa. Centralne Biuro Śledcze. Wydział Technik Operacyjnych.
Masz coś? Na razie cisza. Co za nudna baba. Zamiast jakiejś lowy przez telefon czy coś, a ona tylko z matką rozmawia. 5 razy dziennie.
2 dni później Poznań. Jedna z placówek bankowych.
Dzień dobry pani. Chciałem trochę euro wpłacić.
Centrum Poznania wieczorem.
Kobieta zmienna jest, a ja mam słabość do munduru. Wiem od jednego kola, że ta dupa, co się interesuje, ma faceta o ksywie jak piesek. Burek. A właściwie ty Burek. Facet jest z Rajchu.
Zapłacę ci chyba jak za całą noc.
I tak cię nie stać, wal się.
Obserwacja mężczyzny o pseudonimie Rychu, wpłacającego pieniądze na konto niejakiej Majki.
Słuchaj, w tym tygodniu nie, na pewno nie, nie dam rady. Mam za dużo spraw tutaj w Poznaniu, ale możesz przysłać pieniądze na konto, to wtedy dam dziewczynom. Natomiast w przyszłym tygodniu do ciebie przyjadę do Niemiec i wtedy sobie załatwimy wszystkie rzeczy na miejscu. Resztę kasy dasz mi, jak do ciebie dojadę, okej? Dobra, to trzymaj się na razie.
Warszawa. Centralne Biuro Śledcze.
Panowie, mamy ustaloną kobietę z dzieckiem, prawdopodobnie Tybura. Kobiecie pieniądze na konto wpłaca niejaki Ryszard Kuźnik. Notowany bezrobotny. Dawny kolega Tybura jeszcze sprzed wyroku. Jestem pewien, że pieniądze na dziecko Tybur przekazuje przez Rysia. Więc Rysio powinien nas do niego doprowadzić.
Od 2 tygodni go śledzimy i nic. Na podsłuchu też nic.
A może to Tybur przyjeżdża do niego?
Rysiu zostawia samochód i jeżdżą autem Tybura. Są tacy, którzy twierdzą, że Tybur był w Polsce kilka razy w ciągu ostatnich 2 lat. I to u tej dupy w Poznaniu.
Tak gadają, ale nikt go nie widział. Możemy tak czekać miesiącami.
No a niekoniecznie. Gdybyś jechał z Niemiec do Polski, do Poznania, to jak byś jechał?
No jak? Autostradą.
No właśnie. Znaczy niekoniecznie, ale zakładając, że autostradą, to co jest na autostradzie?
Bramki.
Autostrada Wielkopolska, okolice Poznania.
Tu panowie macie taśmy ze wszystkich kamer z ostatnich 3 miesięcy, ale nie wiem, jak sobie dacie radę, bo to cały ten nagrań.
Wiemy, dzięki.
A czego w zasadzie szuka CBŚ, jeśli można wiedzieć?
Jednej panienki, w której kolega się zakochał. Podobno jeździ na tej trasie korwetą.
Kolega żartuje, dziękujemy serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.
Przez blisko miesiąc policjanci z CBŚ przejrzeli kilkadziesiąt dysków z rejestrowanymi na bramkach samochodami jadącymi z kierunku Niemiec.
Andrzejek!
Cicho, stary, proszę cię. To jest jakiś trójwymiar, ja muszę w tych małych obrazkach jeszcze kolesia znaleźć.
Już nie musisz. Taśmy są nieaktualne. Tybur jest w okolicach Warszawy. Lecimy.
Okolice Warszawy, maj 2009 roku. Policjanci otrzymują wiarygodną informację o przyjeździe Tybura do Polski.
Policja! Odwróć się! Ruszaj się! Nie ruszaj się! Co się dzieje?
Na ziemi, gleba! Ręce! Patrz na mnie! Jezus Maria, ratunku, no co się dzieje?
Nie ruszaj się! Czysto!
No i co, skurwielu? Od 10 lat pół Polski się za tobą ugania. Ciesz się, że nie ma KS-u, bo byś wisiał. Do góry.
Panowie, ale to naprawdę jakaś pomyłka. Ja rzeczywiście był kumpli z Niemiec, ale ja nie nazywam się żaden Tybur.
Wiemy, że nie nazywasz się Tybur, ale Konrad Reichert Koblencja. No ładnie, nazwisko sobie zmieniłeś, ale gębę nie bardzo. Mamy twoje paluchy i to cię zgubi. Zabierać go.
Kilka godzin później. Komenda Stołeczna Policji.
Panowie, ja nie po to się wyprowadzałem ze wschodu do Niemiec, żebyście mnie teraz nękali. Ja skargę na was do ministra złożę.
Mhm.
Ja jestem obywatelem Niemiec.
Słuchaj, ty mi tu nie fikaj, bo nie tacy jak ty skargi na mnie składali.
No to zobaczymy.
Zamknij dziób, dawaj paluchy.
Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Komendy Głównej Policji.
No i?
Powinniśmy chyba w Totka spróbować, bo ten strzał nam nie wyszedł. To nie są paluchy Tybura. Pomyliliśmy faceta.
Daliście dupy do kwadratu! Zebrałem od starego, że... Dobrze, że faceci przyjęli przeprosiny od naszych dziewczyn.
Ale szefie, przecież cynk był wiarygodny. A ten cholerny Reichert to jest kopia Tybura.
Wracajcie do roboty. I skończcie wreszcie z tymi taśmami z autostrady. Może w końcu będzie wiadomo, czy Tybur bywa w Polsce!
2 tygodnie później, Warszawa, siedziba CBŚ.
Ej, Bucie, mamy go, patrz!
Słuchaj, daj spokój, jeden już był.
No co ty, to jest on, patrz!
To były zdjęcia, które zarejestrował monitoring blisko 4 miesiące temu.
Niby on, ale niewyraźnie.
Przyjechał srebrnym BMW na rejestracji województwa lubuskiego.
A co to za auto? Jak to, Bema?
Był więc dowód, że Tybur przyjeżdża do Polski, ale przyjęto też założenie, że jego kumpel Rychu może jeździć do niego, do Niemiec.
Jedynka, jedynka zaraz będzie u ciebie, przejmij go.
Widzę, przejmuję. Zero dla jedynki, zgłoś się.
Zgłaszam dla jedynki.
Rysiu, wjechał na autostradę, kieruje się w stronę granicy z Niemcami. Co robimy, jak przekroczy granicę?
Zostaw broń u dwójki w samochodzie, a sami jedźcie za nim. Tylko ostrożnie, chłopaki. Tam będziecie zdani wyłącznie na siebie. A nie chcemy zwracać uwagi niemieckiej policji, bo wtedy będziemy musieli im powiedzieć, o co chodzi. Jasne?
Zrozumiałem?
Dwójka, zrozumiałem, jedziemy.
Kilka godzin później. Niemcy, Koblencja.
Tam przy garażu, to jest chyba Tybur, nie? Czekaj.
Czołem, Rysiu, bracie.
Cześć, stary.
O, gdzieś się podziewał, 3 dni wódkę mrożę.
Daj spokój, nie pamiętasz, jakie polskie drogi są? Dopiero za granicą się rozpędziłem.
Zapomniałem, masz jakieś bagaże, to dawaj.
Jest. Mam go.
No dobra, to jak to mówią u nas, komm nach Hausen.
No, dzwoń do chłopaków.
Centralne Biuro Śledcze. Techniki operacyjne.
Trzeba. No cześć, co tam u was?
Jesteśmy w Niemczech, chyba pod domem Tybura. Prześlę ci zdjęcie do potwierdzenia.
Poczekaj, wiesz, a tam u was nie stoi przypadkiem srebrne BMW o numerach AD133FT?
Zgadza się.
No to nie trzeba potwierdzać, to jest on. Mamy ptaszka. Słuchaj, zakładaj pluskwę i szybko wracajcie.
Dobra.
Panowie, mamy ustalone miejsce pobytu Tybura w Niemczech. Ale tam oczywiście nie możemy go aresztować. Musielibyśmy włączyć w to Niemców. A jak wiecie, od początku tej sprawy przyjęliśmy, że nie włączamy nikogo z zewnątrz. Jak do tej pory się to sprawdza? Wobec tego musimy poczekać, aż Tybur przyjedzie do Polski. Musimy tylko być na to przygotowani. Grzegorz.
No, mamy już podsłuch na telefonie Rysia. Wiemy, jakim samochodem porusza się Tybur. Mamy też pluskwę pod jego autem. GPS pokaże, gdzie się porusza. Jak tylko będzie startować w stronę Polski, ustawimy blokady.
Dobrze. Mamy do obstawienia autostradę i trasę równoległą tutaj. Nie ma bowiem pewności, że nasz długo oczekiwany gość będzie poruszał się wyłącznie autostradą. Autostradą zajmą się chłopcy z drogówki. My zajmiemy się i obstawimy drugą trasę. Przygotujemy roboty drogowe. O, tu. I będziemy czekać. Hasło do naszej akcji: leniwy gość.
Kilka tygodni później w Niemczech.
Eninia dobra klękaj, ręka zajęta. W oczy ultrafiolet, whisky w stole, ale mocne. Dobra zmianka, teraz szampan, słodka pianka.
Nasz gość wystartował. No nie no, tym razem to nie jest fałszywka. Jedzie w stronę Słubic, ma jakieś 70 km do granicy.
Tybur z Niemiec do Poznania jechał autostradą, ale chyba dla własnego bezpieczeństwa zjechał z niej kilkadziesiąt kilometrów przed miastem, jadąc równoległą drogą.
Słuchajcie, właśnie mi minął. Szykujcie się.
Jedzie! Szykujemy się. Wie pan co? Chyba panu z tyłu powietrze uchodzi, bo coś jakby syczy.
Kurde mać, no. Gdzie? Policja! Na ziemię! Na ziemię! Spokojnie!
Panowie, ale o co chodzi? Jestem obywatelem Niemiec, to jest jakaś pomyłka.
Komenda Policji w Poznaniu. Wieczorem.
Panowie, no ale to jest jakieś tragiczne nieporozumienie. Przecież ja wam mówiłem, że nazywam się Wiśniewski, jestem obywatelem Niemiec.
Dla mnie to ty możesz być nawet Angela Merkel. Jeśli masz jej odciski palców, to ciebie przeproszę. Obiecuję.
Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Komendy Głównej Policji.
Jest! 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 A nie mówiłem? No gościu. No. No to dawaj, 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 szampan.
No, panowie, przepraszam, mamy Tybura. Otwieraj.
Proszę.
Słuchajcie, po tej akcji z tym kolesiem z Zabuga to już naprawdę wszystkiego można się było spodziewać.
Panowie, dziękuję za pracę zakończoną olbrzymim sukcesem.
Nie no szefie, biorę więcej takiej roboty.
Zdrowie.
Zdrowie. Zdrowie!
No cóż, nie wypada mi nic innego, jak dołączyć się do tych życzeń, do tego sukcesu, ale żeby nie było tak słodko, to myślę, że telewidzowie się zastanawiają, czy to musiało trwać 10 lat.
My nigdy nie zapominamy, zawsze staramy się, aby przestępca stanął przed wymiarem sprawiedliwości. Rzeczywiście tutaj trwało to aż 10 lat. Przez ostatni rok pracowali nad tą sprawą najlepsi policjanci z Centralnego Biura Śledczego.
Ale jeśli to nie jest tajemnicą, ilu policjantów?
To jest specjalna grupa, która ma za zadanie wytropić najbardziej poszukiwanych przestępców. To jest najbardziej spektakularny sukces tej grupy. Niemniej takich okazji do świętowania ci policjanci mają znacznie więcej.
Kilkanaście dni temu wpadł w Hiszpanii numer 2 na liście najbardziej poszukiwanych polskich przestępców Mariusz W., pseudonim Bronek z Malborka. Zmieniał swój wygląd, często przebierał się za kobiety. Ma na swoim koncie napady, włamania, rozboje, ale i zabójstwo dokonane w dyskotece w Malborku. Poszukiwała go także niemiecka policja za napad na hotel w Monachium. Szczegóły zatrzymania przedstawimy w jednym z najbliższych programów.
Nie chcę panu ujawnić tajemnicy, ilu ludzi się angażuje w poszukiwaniu takiego jednego bandyty. Jest to 50 osób, 100, czy zależnie od sytuacji?
To zależy od sytuacji. To jest naprawdę drobiazgowe sprawdzanie każdego tropu. Przestępca zawsze zostawia ślady, zawsze popełnia błąd, trzeba go tylko znaleźć.
W jednym z programów informowałem, że szukacie 80 tysięcy przestępców, ale ilu szukacie takich jak Tybur?
Tych najbardziej niebezpiecznych członków zorganizowanych grup przestępczych jest kilkuset. Osób poszukiwanych listami gończymi jest nieco ponad 36 tysięcy. Generalnie są to osoby poszukiwane za bardzo różne przestępstwa, od bardzo poważnych, od zabójstw, aż wśród tych wszystkich pełnych 80 tysięcy znaczna część to są na przykład osoby niepłacące alimentów.
Pokazujemy często listę przygotowywaną przez Was najbardziej poszukiwanych przestępców w kraju, ale otrzymujemy często informacje od telewidzów, że większość z tej listy nie żyje i niepotrzebnie ich szukacie.
Zawsze staramy się, zanim taka osoba jest zdjęta, my musimy mieć pewność, że ta osoba się nie ukrywa. Jednym ze sposobów ukrywania się przestępców jest wyrobienie sobie legendy, że nie żyją. Uważają wtedy, że organy ścigania przestaną ich szukać.
Ta dzisiejsza nasza publikacja, ten sukces policji ostatnich kilku miesięcy, polskiej policji, jest przykładem na to, że ci, którzy, jak to my mówimy, wiszą na liście Komendy Głównej wśród poszukiwanych, nie mogą się czuć bezpieczni. Bardzo liczę na Państwa pomoc w czwartek wieczorem. Przedstawię zdarzenia z 2008 roku, których ofiarą była Małgorzata Zadworna z Żor na Śląsku. To bardzo tajemnicza sprawa. Szczegóły czwartek wieczorem, magazyn 997.